Siema, z tej strony PyroDzejson. Dzisiaj odpakujemy sobie paczuszkę na testy od Maćka z www.wybuchy.pl. Oczywiście na wstępie powiem, że na stronie obowiązuje promocja minus 30% na cały asortyment. Będzie ona jeszcze przez około miesiąc, także są naprawdę fajne ceny, dużo towaru, choć też dużo poschodziło. Także zobaczmy, co nam Maciek wysłał na testy. Bo co by nie mówić, po Sylwestrze troszeczkę towaru zeszło. Ładnie zapakowana paczka. Maciek zawsze fajnie pakuje. Tak. Zaczynając, mamy single shoty Scream, Scream Boom 25 mm. Tak. Potem mamy kolejne single shoty Titanium Salute 30 mm. Uszkodzone tutaj, ale to jest na testy, także nic się nie dzieje. Kolejną kostkę, znaczy kosteczkę mamy od Pyromaxa Titanium Salute. Elegancka kosteczka, naprawdę. Tutaj, co tu mamy? Od Argento Lemon. Argento robi fajne kosteczki, także polecam każdemu. Co tutaj mamy kolejnego? Casino, 16 strzałów. O, ciekawa kostka. Tutaj już mamy coś konkretnego. Fantomik od Danger Hobby, 38 mm, 9 strzałów. Naprawdę fajna kosteczka. Opcia. I ostatnią rzeczą jest kolejna kosteczka od Alberto. Pretty Pink. Pretty in Pink. Taki malutki kompołdzik. Taki malutki. Tu boczki pokażemy. Cyk. Cyk. Jeszcze otworzymy na szybciutko. Dwa. Okej.
Mamy tutaj tylko lącik podstawowy, rezerwy nie ma. Ciekawe. Także to by było na tyle w tej paczce. Ja bardzo Maćkowi dziękuję za podesłanie. Na pewno będziemy fajnie testować. Jeszcze raz zapraszam Was na www.wybuchy.pl. Jest tam promocja minus 30%, dlatego każdy coś dla siebie znajdzie. To by było na tyle. Siemanko.